Witajcie w Kotlet.tv. Dzisiaj zapraszam Was na pyszny, domowy, puszysty sernik. Jest to chyba najbardziej klasyczny sernik, jaki możecie zrobić. Zaczynam od rozdzielenia białek od żółtek. Białka ubijam na sztywną pianę, a żółtka z cukrem pudrem ucieram na jasny kogel. Następnie do żółtek dodaję ser. Najlepszy jest ser zmielony, ale możecie również użyć sera z kubełka. Do tego dodaję budyń, troszkę przyprawy do sernika lub zmielonego kardamonu, garść rodzynek, a także łyżkę skórki pomarańczowej. To wszystko dokładnie mieszam, a następnie dodaję ubitą pianę. Całość jeszcze raz dokładnie mieszam. Następnie przekładam do foremki 26 cm średnicy lub prostokątnej. Najlepiej, jeżeli będzie wyłożona papierem do pieczenia. Przekładam ciasto i wstawiam do nagrzanego piekarnika. Piekę około 1 godziny. Życzę Wam smacznego, a po więcej przepisów zapraszam na stronę www.kotlet.tv.